Dobra. Chcecie pierwszego dziaba wy? Zróbcie dziaba wy. Posmarowałam wam tutaj. Masło jeszcze do tego? Kurwa, nie mam masła. Bez masła to nie? Dobra. Co to jest? Paprykarz. Nie jest jakoś to wybitne coś. Nie wiem, czemu się nad tym tak zachwycacie, tak szczerze powiedziawszy. Czego się spodziewałaś? No w sumie, jeżeli tyle tego paprykarzu kosztowało złoty 20, to niedużo się spodziewałam po tym, ale... No, nie zostanę fanką chyba paprykarzu jak na razie.
Wchodziłem.